Inflacja i w marcu, i w kwietniu znacząco zaskoczyła analityków. Nikt się nie spodziewał, że w kwietniu zobaczymy odczyt przekraczający 2% rok do roku, a tak się stało. Co ważniejsze, mamy szeroki zakres wzrostu cen. I żywność, i paliwa, i nośniki energii, a także ceny innych towarów i usług używanych do kalkulacji tzw. inflacji bazowej znacząco przyspieszyły. I oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, że w przypadku żywności, paliw są to czynniki jednorazowe, przejściowe, jakby chociaż epidemia ASF, susza, czy w przypadku paliw wysokie ceny ropy na światowych rynkach. No ale jak już spojrzymy na inflację bazową, to widzimy rosnącą presję kosztową w polskiej gospodarce. Nie da się tego ukryć. Zakres wzrostu cen jest szeroki i w przypadku odzieży, i w przypadku różnych usług. Ale uważam, że te dostosowania będą miały charakter dosyć szybki. Firmy szybko dostosują swoje cenniki, swoją politykę cenową, ale takie dostosowania oczywiście pociągną za sobą wyższą inflację w horyzoncie kilku miesięcy, nawet taką równą 2,5-3% na przełomie 2019-2020. Ale w przyszłym roku, jak już te dostosowania zakończą się, raczej inflacja ustabilizuje się, a nawet lekko spadnie. Oczywiście pewną zagadką jest tutaj postępowanie rządu w kontekście cen energii. Czy ceny energii zostaną nadal na zamrożonym poziomie, czy zostaną już uwolnione. Jeśli zostałyby uwolnione, no to w przyszłym roku zobaczymy wyższe ceny prądu, a będzie to dodatkowy impuls proinflacyjny. No ale nie spodziewałbym się w żadnym wypadku eksplozji cen w przyszłym roku. W naszym scenariuszu przewidujemy podwyżkę stóp procentowych w marcu 2020 roku. Uważamy, że rosnąca inflacja skłoni część członków Rady Polityki Pieniężnej do myślenia o takiej podwyżce. Już to było widoczne w ich dotychczasowych wypowiedziach. Uważają oni, że w przypadku narastającej presji inflacyjnej i jeśli na to jeszcze dołoży się dodatkowy szok w postaci szoku żywnościowego, paliwowego, to inflacja może przekroczyć cel, co uzasadniałoby reakcję z ich strony już w 2020 roku.